Hej, hej, siemano, tutaj Salman i witam was w kolejnym odcinku GTA 4 LCPDFR. Jest ze mną Calvin, standardowo. I słuchajcie, <clears throat> nie wiem, kiedy będziecie to oglądać, bo w ogóle dosłownie 3-4 minuty temu wróciłem ze szkoły, naprawdę. Wrzuciłem plecak, zdjąłem kurtkę, bluzę, wszystko, rzuciłem na kanapę. Jeszcze nawet obiadu nie jadłem, a jest już praktycznie... Która godzina? 16, no niech będzie. O, proszę. No jest praktycznie godzina 16, nic nie jadłem, dopiero wróciłem. <laughs> Ja taki biedny jestem, się tak poświęcam. Nie, a tak na serio to wróciłem, nagram sobie odcinek, idę na obiad. No i jest spoko. W ogóle... That was so fucking amazing! To było niesamowite. Czekajcie. O! Jest, perfekt. To było tak genialne, że szok. Dobra, krótko mówiąc, no... A cóż to, cóż to? A, no w ogóle na syrenie nie jechałem. Uuu, szczylanina. Szybko. Chłopaki zmienią pozycję, szybko osłaniać mnie. Ha! Sorry, postrzeliłem naszego. Kto we mnie tak trafia? Mhm. Ten głupek, ja cię tu zaraz sprzątnę. Ha! Gangsta na ślepo. Wiem, że nie widzicie, ale zasłoniłem oczy. Szybko, szybko, szybko. O! Cel leży. Perfekt. No ja tutaj wezmę karetkę.
Ten radiowóz był mój, tak? Tak, już poznaję po zamkniętych drzwiach i masakrycznym stanie. Mechanik. Już myślałem, że to mechanik. <laughs> No dobra. Thanks, man. Ciśniemy dalej. Tym razem mam ciut ambitniejsze cele na dzisiaj niż jeżdżenie po mieście i tłuczenie w co popadnie. A zaraz się dowiecie, o co chodzi. Zaraz się dowiecie, o co chodzi. W ogóle swoją drogą muszę wam krótko mówiąc powiedzieć dwie rzeczy. Pierwsza tyczy się bardziej do tak zwanej, no nie tak zwanej, no dobra, no, spójrzmy prawdzie w oczy. Ta część odnosi się do przedstawicielek płci pięknej, bo ludzie <laughs> dopiero teraz, Boże, nie chcę, kiedy mam praktycznie 2000 subskrypcji prawie, odkryłem, że dziewczyny mnie oglądają. <laughs> Dopiero teraz. Tak więc no, przepraszam was, drogie dziewczęta. To może tak, co prawda 6 dni po terminie i w ogóle i te sprawy, sorry, ale potrzebuję. Ale no cóż, no pozdrawiamy wszystkie dziewczyny, wszystkich chłopaków i w ogóle dzięki, że mnie oglądacie i te sprawy. A druga rzecz to w najbliższym tygodniu, czyli od dnia 21 lutego do 20... Nie, do końca lutego. Do 20 lutego. Może być problem z odcinkami z paru powodów. Pierwszy, szkoła. Drugi, special na 2K. Muszę przygotować nagranie, a to nagranie będzie ode mnie wymagało trochę czasu, żebym poświęcił na nie. No i druga rzecz, taka już bardziej osobista, to to, że no, będę miał gościa. Przybywa ktoś do mnie na cały tydzień, no i nie będę miał zbytnio czasu, żeby nagrywać, ani też możliwości, tak więc sorry, ale za to będziecie mieli ten odcinek trochę dłuższy. Lądujemy. Ups. Skoszę cię. Co z tego, że zabiłem kobietę, którą żeś gonił? Ja i tak cię wykończę.
Okej. Przyda się jakieś autko. To jest fajne. Premier. Premier. O, jeszcze ładniej. Premier. Czemu tyle krwi? To przecież nic się nie stało samochodowi. Tam są kręgle. To może na tej wersji mi się uda pobujać z Romanem na kręglach. Albo, o, mam fajniejszy pomysł, ale wam go nie zdradzę. Tak więc, tak jak mówiłem, no w przyszłym tygodniu nie spodziewajcie się jakoś dużo odcinków. Nawet nie będę kręcił ani GTA, ani Spore, ani nic. Z tego powodu, że nie będę miał zbytnio czasu. Może mi się uda dzisiaj, ewentualnie jeszcze jutro nagrać odcinek na zapas, żebyście coś dostali w przyszłym tygodniu, ale nic nie obiecuję. Jeżeli nic nie nagram, to nic nie będzie. Proste? No ja myślę. A proszę. Uwaga, policja. Jezu, jakie to auto jest ciche. Nie lubię takich cichych aut. Nie lubię. Słyszycie silnik? No właśnie. Sorry. Wiem, że niektórzy narzekają, no Salman, policjant tak nie robi, wczuj się w to. Dla mnie właśnie tak jest. Ja jestem takim policjantem. Przyzwyczajcie się. Przyzwyczajcie się. Bo ja nie zmienię się tak, jaki jestem. Po prostu mam na tyle chory umysł, że dla mnie no... Jak to? To przez ciebie. Leż. Ja po prostu jestem takim policjantem. O, nawet mi ktoś auto zostawił. Męskie auto. Męskie. Też Premier. No bo tu jest właśnie ten najgłupszy, najbardziej wkurzający mnie bug w GTA 4, którego na szczęście nie ma w GTA 5. Hu, hu, hu. To to, że jeżeli jeżdżę jakimś autem, na przykład bardzo, ale to bardzo rzadko spotykanym na ulicach Infernusem, no to wszyscy będą jeździć Infernusami. To jest ten bug. Popatrzcie, teraz na ulicy są praktycznie same premiery, taksówki i radiowozy. Bo tylko te typy aut w tej chwili będą jeździć, bo ja takim jeżdżę. Tylko mój jest ładniejszy, bo mój jest różowy. Wejdźmy do rosyjskiego klubu o nazwie Pierestojka.
Oh my God! Whoa, shit!
Nie, schowaj broń, to jest klub.
Calvin. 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 Dzień dobry LCPD. Mogę wejść? Tak, to spoko. Calvin. <laughs> Czasami nie ma to jak gadanie sam do siebie na odcinkach. W sensie, że tak nie tak jakbym mówił do was, tylko tak jakbym mówił sam do siebie. Normalnie byś mógł, słuchaj, Calvin, grać na perkusji, byś beat nabijał. Zobaczmy, co ciekawego się dzieje w pierestrojce. Nie, nudy, idziemy stąd, trzeba rozruszać to miejsce. No one cares. Właśnie zastrzeliłem barmana. I tu jeszcze z shotguna. No one cares. Morduję tu ludzi. No one cares. O! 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 Holy shit, co tu się działo? <laughs> Nie mogę się za dużo śmiać, bo się uduszę. Taka jest prawda. Ten kaszel jest po prostu... Takie cholerstwo się mnie trzyma i nie chce iść, nie chce. Tak, patrol. <laughs> No i to było świetne. Ja o tym wiedziałem, że Rosjanie będą mieli broń. Bo to są Rosjanie. Cześć, Pączek. Nie, to jest tylko marny amator, tak? On tutaj udaje, że jest Pączkiem. Ford. Jaką reklamę tu się robi? Ford. No ale dobra. Prawda jest taka, że Pączek to Pączek, Pączek siedzi w Los Santos. Pączek wyjechał. W ogóle nie wiem, czy słyszeliście taką plotkę, ale Rockstar zapowiedział, kto będzie główną postacią w GTA 6. I GTA 6 będzie się też odbywało w Los Santos. I głównym bohaterem GTA 6 będzie Juan Pączkowski. Tak, bo Pączek ma na imię Juan, a nie oficer. Chociaż tutaj go znają jako oficera, bo tak. Oh, that was beautiful. A ciekawi mnie ciekawostka taka. Czy to jest statyczne? Statyczne? Tak. Czyli, że czy można tym ruszać? Zaraz tam pojadę. W GTA San Andreas można było takie bariery robić, ale czy tutaj można? Chyba nie. No pewnie. <laughs> Uwaga. Fuck yeah! Salman is perfect. Ciężarówka Ghost Ridera. Boże, to naprawdę, widzicie, ja uwielbiam się bawić grami. Dla mnie granie, nagrywanie, to wszystko to jest świetna zabawa. O, strzelaj. No. Pik, pik, mamy 16. Jej. Dobra, ciężarówka widać jest niezniszczalna. A jak tutaj ja wejdę, to się spalę. Czemu mnie to przesuwa? No, wiecie co, walić to. Ciśniemy dalej. Uuu, wsiadaj, Calvin. Teraz robimy to zawodowo, na sygnale. Dawno na sygnale nie jeździłem. Patrzcie, ludzie uciekli, ja nie wiem czemu. Wiesz co, Calvin? Dam radę. Spokojnie uczyli mnie tego w akademii. To jest tak zwany przewrót. To jest taki manewr przewrotowy. To jest właśnie totalnie bezsensowne w grach. Że kucając nie zmieniam wielkości mojej postaci i nie mogę przejść przez takie miejsca, co jest dla mnie totalnym bezsensem. Ja tego po prostu nie cierpię w grach. Ciśniemy. Tam, dam, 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 dam. A masz po twarzy. O, wiem, dawno nie używałem baseballa w tej grze. Dzieci, nie patrzcie, odejdźcie od odbiorników. No dobra, no w ogóle całkiem ładnie tutaj. <laughs> Przyznam się szczerze, że nigdy tu nie byłem. Nie no, jaja se robicie? Uwięziłem samego siebie?
O, o, o! Jest! Wolność! Call for service. Nie wiem. Mechanic. Dum, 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 dum. Mamy zgłoszenie o samobójcy. Co powinien zrobić dobry policjant? Dobry policjant, moi kochani. Słuchajcie teraz uważnie, bo to jest bardzo ważna lekcja. Jeżeli chcecie dołączyć do policji. Dobry policjant, słysząc o próbie samobójczej, powinien się zatrzymać obok baru, wyłączyć silnik i iść pograć w rzutki. No nie wierzę, nie mogę grać w rzutki. Czemu nie mogę grać w rzutki? Ja bardzo chcę pograć w rzutki, ja lubię grać w rzutki. No trudno, no to w takim razie nie pokażę wam, jak to by zrobił dobry policjant, tylko muszę wam pokazać... Oh, for fuck's sake. Muszę wam pokazać, jakby to zrobił zły policjant. Dobry policjant zrobiłby to czymś takim. Wysiadaj. No wysiadaj, stary. Dobra. Jedziemy. <laughs> Ale mam ciężarówkę. Tak wielką, jak chińską parówę. O! Nie, to nie moja broszka. Ja raczej nie powinienem śpiewać na odcinkach. Uratuję cię! Stwierdzam zgon. Bo tak. Mam Desert Eagle'a. Skoczysz? Dobra, następne zleconko będzie, to aresztujemy tym razem kogoś. Ja chcę to przetransportować kogoś w tym. To jest takie bydle. Nim się tak w ogóle jeździ. No patrzcie, widzę auto na mojej drodze. Pff. I don't care. Nie potrzebuję o nic się martwić, ani nic. Świetniki, pff, lampy, hydranty, roboty drogowe. Dobra, o te roboty muszę się trochę martwić. Zejdź mi z drogi. Ale to, szlabaniki, korek na moście, patrzcie. <gasps> What the fuck, posurfowałem na samochodach i to jeszcze taką ciężarówką.
Tak, chcę tam jechać. Sorry. Z drogi. Z drogi. Jadę tędy. GPS-y są dla cieniasów. O proszę. <laughs> Cześć. Ciebie odwiozę. Mam ochotę cię odwieźć. Moja biedna ciężaróweczka. Gdzie się pchasz, moronie? Ty do tyłu. No fuck. Dobra, to sobie naprawię auto. Jaki koksu! Grzebie przy kole, wącha je, ale naprawia. Sorry. Dobra, gdzie mamy jakiś Nie, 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 jedziemy tędy. Jedziemy po mojemu. To jest, słuchajcie, Salman to jest najlepszy znawca miast i on by potrafił się odnaleźć nawet. Nawet bym dał radę odnaleźć się w Moskwie, tak. Nie ukrywajmy, jestem mistrzem nawigacji i po prostu wiem. Zamknij się. Gdzie lezie? Parkour po autach. Pięknie. Hot dogi. Gdzie jest sprzedawca? Trudno. Jesteś podejrzana, wysiadaj.
Now we got you on our terms. Here comes the fun part.
Mhm. Pożyczam. Dobra. Co by tu można jeszcze porobić ciekawego? Jedźmy do parku.
Tada! Ty, ale... Ej! To jest niegłupi pomysł. <laughs> Siu. To jest bardzo, ale to bardzo niegłupi pomysł. Zespawnuję sobie MRG 900 i przeskoczę nad tym. Zobaczycie. Dam radę. Bo kto powiedział, że policjant nie może się dobrze bawić? Nikt. Nikt tak nie powiedział. A Salman rzekł. Jo! O! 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 Jest! O! O! Piątka! No sorry, no ale nie dałem rady przybić całą piątkę. Wybacz. Wybacz. Wybaczysz mi? Proszę. No a w każdym bądź razie... Nie, to jest świetne. Przeskoczyłem nad całą fontanną i waliłem się na drzewku. Hop. Tam dam dam daradam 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 dam. No i co? No co się patrzycie? Tam dam dam daradam dam dam daradam dam dam. Tam dam dam daradam dam dam daradam dam dam. Ups. Ciekawe, co by się stało, jakbym teraz zjechał na sam dół. W ogóle to jakieś piętra są, nie? Tam, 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 tam. Tam widzę, jest chyba stadion do baseballa, tak? Chyba. Tam są bramki? Nie, nie wiem co to. Trybuny, o. <coughs> Sorry, zajęty jestem. Tam, dam, dam, dara, dam, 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 dara, dam, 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 dara, dam, dam, dam. Jestem. Nie było tak źle. Aha, to jest taki punkt widokowy, gdzie każdy może się pobawić. Ale ja chcę tam skoczyć. Ja chcę tam skoczyć. O. Nie, jest na to rozwiązanie. Najlepiej tutaj. O. Możecie się domyślać, o co mi chodzi, ale... Fuck. Jest, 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 jest! Teraz trzeba tylko dobrze to rozegrać.
Nie, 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 nie. Nie! Fuck. <sighs> Dam radę, zobaczycie, ja dam radę. Czy ja kiedyś nie dałem rady? Nie, to było pytanie retoryczne. No fuck. Jak tak dalej pójdzie, to tutaj będę miał zespawnowane 8000 motorów, a żaden nie będzie tam, gdzie chcę. Może tutaj? No dzięki, wiesz. Muszę się nakierować, żeby to pojechać. Teraz uwaga, dzieci. To, co zamierza zrobić Franklin, sam mam za dużo GTA. To, co zamierza zrobić Calvin, jest bardzo niebezpieczne. Nigdy nie próbujcie tego w domu. No tak, akurat każdy w domu ma dupnie wielką wieżę, motor i jest w stanie z niej zeskoczyć. No dobra, dobra. Kask. Jedziemy. O! Nie, to było lamerskie. Wiecie, co mogę zrobić fajnego? Drabina. Tak, wiem, to jest totalnie głupie, że się z pół odcinka będę teraz spinał na wieżę i spadał z nich. Tak, tak, Salman, wiemy. Ty lubisz robić głupie rzeczy, tam ty w ogóle jesteś słaby, tam wypadł z YouTube'a i w ogóle. Ale nie, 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 ja spokojnie, ja dam radę. Tu mogę się spiąć? Ups. Trudno. No słuchajcie, ja się z wami żegnam. Widzimy się albo dopiero w marcu, albo no ciut wcześniej, zależy jak mi pozwoli na to czas i te wszystkie sprawy i w ogóle. Ale nie. Pożyjemy, zobaczymy. Nie martwcie się. Tak więc ja i Calvin się z wami żegnamy. Nara. <laughs> Ah, for fuck's sake.